Siemaneczko, z tej strony Grauin kropka p l i witam was dzisiaj w drugim odcinku z... drugim? Tak, drugim odcinku z serii Need for Speed Rivals. Ym, Grauin policjantem oczywiście. Ale dzisiaj chciałbym sobie e, trochę pościgać przestępców, e, czyli zwalczyć nadmierną prędkość na drogach, po prostu. E, czyli poszukamy sobie dzisiaj, jeżdżąc równie szybko <laughs> po drogach, w poszukiwaniu osób, które nadmiernie przekraczają prędkość. E, myślę, że znajdziemy taką osobę i już widzę jedną, e, którą będziemy dzisiaj ścigać. Szybki zawrót. I od razu nitro. Idzie tam. Ścigamy tą, tego pirata drogowego. To nie może tak zostać. Grauin musi zwalczać. Tylko że nie ma czego. No dobra. Okej, mamy właśnie pierwszego pirata w dzisiejszym odcinku. E, rozwaliliśmy właśnie sobie coś. Ale co tam? Też się żyje, nie? Aj, troszkę uciekł nam, ale my to i tak nadrobimy. Ponieważ mam pełny zestaw nitra. Doda nam trochę prędkości początkowej. Dobra, falę uderzeniową oberwał. Już tylko troszkę mu zostało i proszę bardzo, rajdowiec zatrzymany. Yy, czyli jedziemy dalej, bo mamy jeszcze następnych dwóch podejrzanych, których należy yy, prześcignąć. O, już go nie ma. Ale jeszcze jeden. A nie, to ten sam. Przejedziemy się za tym, za tym kolesiem, który jest w mojej okolicy. Tamten, gdzie widzieliście ten obrazek, ponieważ jest od, z tego samego miasta, co ja. Przejdziemy się za nim, może znajdziemy razem. Nie ten, tylko tamten, szybszy. Może znajdziemy razem jakiegoś chuligana, rajdowca.
O, i ja już widzę trzeci poziom. Będzie niezła jazda. Ostatnio znalazłem piąty poziom, więc też było ciekawie. Jechałem za nim chyba pół godziny i nie nagrałem tego dla was. Za co bardzo przepraszam. O, właśnie mówiłem o tym kolesiu. Będziemy jechać przy nim. To jest jedyny, który jest dostępny. Ale on ma jakieś lepsze auto. Ale w następnym odcinku uda nam się zdobyć nową brykę. Tylko jeszcze musimy złapać jednego, jakiegoś podejrzanego, żeby trochę dostać punktów S P, czy speed pointów. Chyba tak się nazywało. I jak widzicie, tam jest następny koleś, który ma e, trzeci także poziom. Nie jesteśmy jeszcze w tej lepszej strefie, lecz jest dobrze, że, że się trafiają coś, choć, chociaż jacyś słabsi. Na sam początek jest to bardzo dobre rozwiązanie. Zaraz pościgamy go, tylko musimy dojechać. Moja klawiatura jest mało tak jakby czuła, czyli że... Albo tutaj gra po prostu jest tak stworzona, że po prostu yy, naciskając klawisz trzeba mocniej go docisnąć, yy, żeby, żeby po prostu skręcić. Ale drift jak najbardziej. Najbardziej da się zrobić. Tylko nie wiem, gdzie ten podejrzany mi zwiał. O, tam jest. Dobra, jedziesz, kolesiu. Od razu nitro, na sam początek. Szkoda, że nie dostałem idealnego nitra. Parę speed pointów bym dostał. Kurczę, teraz się rozwali. Nie, to ja się rozwalę. <coughs> Także w tej przepięknej grze ścigamy przestępców, rajdowców, inaczej mówiąc, że tak naprawdę są mną. <laughs> Oj, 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 oj. Właśnie. Kurczę. Rozwaliłem prawie tego kolesia. Dostałbym wielką karę? Nie. Myślę, że nie. Gdzie on zwiał tam? Cztery policje jego gonią, więc gliniarza prawie rozwaliłem. Wtedy by było szybciej. Gdzieś tam, gdzie oni pojechali, no ale tu się... Naprawdę. To jest jakiś skok, więc wykonamy ten skok. I to będzie chyba dla dzisiaj tyle. Nie chciałbym, żeby... Uuu, nie wiem, czy się rozwalę. No ale dobra. Przeskoczymy na tym. To się tu ja. Tak. Przeskoczymy i może jakiś rekordzik punktowy. Ej, nie. Nie, niestety. To nie jest jednak nic. Czwarte miejsce mam. No to i tak dobrze. E, szukamy... Nie, nie szukamy wydarzeń już, tylko szukamy warsztatu. Okej, jeszcze mamy zero przecinek cztery metra. Okej. I w tym miejscu, tak jak w ostatnim, zakończymy ten odcinek. Dziękuję za obejrzenie. Myślę, że się spodobało wam. Przejdziemy na poprawną stronę. I myślę, że w takim miłym stylu, e, czyli obok e, policji, będziemy mogli się pożegnać. O, jakiś pościg. No to niestety nie pożegnamy się, lecz od razu po zakończeniu tego pościgu e, zakończymy już to.
Ojej, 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 jedziemy. My musimy go złapać, nie on. Ty jesteś B. Czemu ja nitra używam zamiast hamulca? Okej. I znowu. Mamy tutaj rajdowca zatrzymanego. I właśnie w ten miły sposób dziękuję. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się. Cześć.